Siemano, Batixoo z tej strony. Dzisiaj zagramy sobie w PokePath, czyli Pokemonowy Tower Defense. Ostatnio pokazał mi się na YouTubie, więc stwierdziłem, że trzeba spróbować. Na start mamy do wyboru trzech starterów. Charmandera, który podpala przeciwników, Treecko, który bije podwójnie, jeśli jest w trawie, no i Froakiego, który bije rykoszetem, który zadaje tam zredukowany damage. Ja na start wybieram Froakiego z jednego prostego powodu. Można go postawić na wodzie, a potem możemy takiego Pokemona nie trafić, więc po co ryzykować? Oczywiście nazywamy się Batixoo, startujemy. Samouczek, no ale jego to nie będziemy czytać, po co to komu. Froakiego od razu dajemy na start, plus kupimy sobie jedno jajo, bo na nic innego nas nie stać. I dostaliśmy Hawluchę. Nie jestem pewny, ale widziałem właśnie na YouTubie, że jest to dosyć dobry Pokémon. Ok, czyli podwójny damage do armora. To jest też fajne. Power 31. No właśnie, on mocno, mocno bije ten Pokémon. Możemy zrobić tak. I damy sobie Next Wave od razu. Fajny Pokémon się trafił. O, no fajny Pokémon się trafił na start, bo nie ma ewolucji, czyli już jest silny. Jeśli dobrze rozumiem, to już jest silny. Trzy rataty to dawaj, jeden strzał, drugi strzał, no i po ratatach. Czy stać nas od razu na drugie jajo? <laughs> Oczywiście. Natu. I co robi Natu w takim razie? Może uderzyć niewidzialnych przeciwników. To jest ciekawe. Niewidzialni przeciwnicy, to field, ok, czyli można i tutaj, i na górze. No to jest trochę przypałowe. Trzeba zrobić tak, tak i zostało nam 8 dolarów. Lecimy z następnym wave'em od razu. Same rataty i jeden Ledyba. Ledyba jest chyba szybszy z tego, co pamiętam. No, jest o pół szybszy, pół speeda szybszy, no czyli widać tą różnicę. Czy damy sobie radę? Damy sobie radę. 34 dolary to chyba jeszcze za mało, 88 potrzebujemy, więc na razie polecimy z tym. Na razie polecimy. Chociaż kurde, dobra, damy drugi poziom do Natu, bo wydaje mi się, że levelowanie jest tak samo ważne jak kupowanie nowych Pokemonów. No ogólnie to ja bym kupił 4 Pokemony i poszedł w levelowanie. Niektórzy widziałem, że kupują najpierw 6, no ale tu mamy życia i jeśli te życia stracimy, to prawdopodobnie zaczynamy od nowa. No co nie podoba mi się za bardzo. Tu już 9 przeciwników, 3 Ledyba, 3 Rataty. Rataty schodzą na strzała. Ledyba niby też, ale są szybsze, więc są trochę trudniejszymi przeciwnikami. Ale wydaje mi się, że tak, no właśnie, że szybko i damy radę. Hawlucha, Natu i Froakie jak na razie pokazują klasę. Trzeba to powiedzieć wprost. Wow, musiałem chwilę przyciąć, ale już jesteśmy. Tamten wave wygraliśmy oczywiście bez straty życia. Teraz nowy wave, Rookidee, czyli Pokémon, który ma tarczę, dołączył do nas. Czyli bardziej do naszych przeciwników, którzy próbują nas przejść, ale jak widzicie, nie ma tak łatwo. No, na razie to chyba żaden Pokémon w ogóle nie przyszedł za Hawluchę, więc jest dobrze. My możemy zrobić kolejnego, już czwartego Pokémona, którym jest Clefairy. I teraz pytanie, gdzie możemy ją postawić? Czy możemy ją dać tutaj do trawy? Byłoby bardzo, bardzo fajnie. Nie możemy.
Za każdą gwiazdkę ataki zadają jeden dodatkowy damage. To jest bardzo ciekawe. Nie, nigdy takiego jeszcze nie dostałem, bo ja to zagrałem tylko chwilę. Mówię też, chcę z wami poznać tą grę, więc tak naprawdę to Froakiemu damy poziom. Naszemu Pokemonowi startowemu. Więc dopiero z wami tą grę poznaję. Jeśli wam się spodoba, jeśli wam się podoba to co ten, to możecie napisać w komentarzu, to zrobię z tego trochę więcej odcinków, bo ten będzie raczej krótki, myślę, że do 10 minut. I jeśli przegramy szybciej, to szybciej oczywiście. <laughs> Oj, chyba pierwszy raz? Nie, no dobra, Froakie go dokończy. Z jakiegoś powodu teraz było ciężej. Froakie, no co ty robisz? No co ty, Froakie, robisz? Dobra, ale to się jakoś robiło tak, że można zapisać, to jest zapisane jako pierwszy, a potem można było zrobić coś takiego i zapisać jako drugi. I teraz jeśli kliknę tak i tak, tak, to jest fajnie, fajnie, to jest bardzo fajne i właśnie to zobaczyłem u Judiego, bo u niego zobaczyłem streama i właśnie zobaczyłem, że da się tak zrobić i w sumie pomyślałem, że to jest najlepsza sprawa. Komu tu damy poziom? Hawluczy chyba jest największy, a my potrzebujemy pieniędzy. 25 powera masz, 6, 7, 31. No on ma 25 powera. Nie wiem jak inne statystyki. Critical 7%, 30%, 1%, 1. No, tak. Nie znam się tak dobrze, ale na to może mieć czwarty poziom, więc damy do Natu. Na którym on w ogóle ewoluował? Bo ja nie pamiętam. 25 poziom. Nigdy nie grałem za tu, tak szczerze mówiąc, w żadnych Pokemonach. Bo ja chyba, jak byłem mały, grałem w Pokemony, w których on istnieje i nigdy nie wiedziałem, jak go złapać, albo nie doszedłem tam nawet wtedy. Teraz nie pamiętam, ale no nigdy nie grałem za tu, więc fajnie byłoby go tu zrobić. Ledyba się prześlizgnął, Terataty raczej zginą. Czy mamy już dawać na dwójkę, czy jeszcze nie? Mamy już dawać na dwójkę. Taratata się zaraz sobie umrze, tylko musi tu dobiec, więc sekundka i będzie gotowe. I będzie gotowe, będziemy zwycięzcami kolejnej tury. <laughs> I na razie jest prosto, 7 gwiazdek dopiero, ale nikt nie zginął, to jest bardzo ważne. Poziom damy znowu do Froakiego, w końcu nasz starter i kolejny do Natu. Ten Natu coś ma bardzo tanie poziomy, on chyba jest jakiś taki w miarę <laughs> nie za dobry. <laughs> Ale czemu on w ogóle jest taki... Czemu ten Froakie jest taki słaby w porównaniu... Okej, bo się mu jeszcze liczba rykoszetów zwiększa, to już trochę lepiej, nie? Tu jak widzicie wraz z gwiazdkami odblokowujemy więcej Pokemonów. Będziemy mieli 10, a nie 6. No ale to trzeba tam dojść. Na razie mamy biedne 7 gwiazdek. Do duo, które są w ogóle ultra szybkie, bo mają 2 speedu. Co w porównaniu do naszych wcześniejszych Pokemonów, to tyle nikt nie miał, nie? Najwięcej było 1,5 u Ledyby. 3 roki, 6 Rookidee.
Tak zrobimy, bo on będzie bił tarczę. Czy stać nas na jajo? 134, mamy 81. Damy drugi poziom dla Hawluczy. Damy drugi poziom dla Hawluczy. Rataty znowu na start. Rataty to niedługo w ogóle będą ginąć na strzała. Tak mi się wydaje, bo to jest takie poziom HP, że jeśli nasze Pokémony dostaną trochę wyższe levele, to Ratata już nie będzie miała co robić. Szczególnie, że ten Hawlucha, jak widzicie, bije dosyć potężnie. Fajnie, jakby się zajął tymi Rookidee, tak szczerze mówiąc, a nie tymi Ratatami. No właśnie. Bo on jedyny bije taki duży damage do tych tarcz. Kurde, czy damy radę? Powinniśmy dać radę, no już nie przesadzajmy, to byłoby trochę przykre, jakbyśmy nie dali rady. Nie mogę dać poziomu, trochę kolejna sprawa taka. Ale mamy więcej gwiazdek, więc powinni bić mocniej. Dobra, dajemy tutaj i tutaj już na pewno będzie koniec. Rookidee nie dojdą do końca, więc kolejne życie uratowane. Ej, chyba dobrze nam idzie. Nie wiem, jak tam u innych, nie wiem, jak wam to wyszło, może graliście już w tą grę. Ja jak grałem pierwszy raz, ale doszedłem tylko do 10. gwiazdki chyba. No to już straciłem 4 albo 5 żyć, więc zdecydowanie lepiej mi idzie, jak gram razem z wami. <laughs> 134. Czy chcemy coś dodawać? Ja bym ogólnie chciał dać do tej Clefairy, ale piąty Pokémon. Pomyślałem sobie, że jeśli byłby w trawie, to byłoby idealnie, nie? Ta Clefairy, no niestety nie dostaliśmy, że może stać w trawie. W ogóle żaden Pokémon, który może stać w trawie, to trochę dziwne. Co robi ten... Okej, czyli on jest bardziej tanki po prostu, bo ma dużo więcej HP. Tak. Dużo więcej HP, ale za to wolniejszy niż Doduo, co <laughs> może jest akurat dobrym sygnałem. No i jak widzicie, kolejny Pokémon. Uuu, tu jest 30, tu się już przyda kolejny Pokémon. Yamask. Pokémon duch, czy mogę cię ustawić? <laughs> Nie mogę. No jak na razie to nie ma szczęścia. Okej, czyli on jakby przeklina przeciwników i daje większy damage tym, którzy są przeklęci. Sprawdzimy go. Czy on może występować tu, gdzie Clefairy? Może. Okej. Nie dosięga, ale tutaj? No fajnie, bo tu ma 3 punkty, wiecie, o co chodzi. Na tu byśmy dali tutaj. Clefairy, no może być tutaj. Tylko teraz trzeba zmienić znowu ułożenie. To trzeba zasejwować w pierwszym. A trzeba zrobić drugi save jeszcze, bo no inaczej nie będziemy mogli grać, nie? Bo nie zapisze nam się i będzie przypał. Yamask tutaj save w drugim. Więc teraz ustawiamy w pierwszym. Damy mu poziom. Zobaczymy, co z niego będzie. Clefairy to taka jest do wymiany chyba. No nie wiem, tak mi się wydaje. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to jest. Ten Yamask, zobaczymy, jak bije. Powinien przeklinać. Kogoś tam przeklnął. O, dobra, dobra. Yamask bije mocno i bije mocno. Bije mocno, jeśli tylko przeklnie, to naprawdę jest w stanie uderzyć mocno. Przeklnął. Więc teraz jak uderzy, powinien... O, właśnie.
Kurde, całkiem mocna jest ta klątwa. Patrzcie, jak tu schodzi HP, jak biją. Chyba Yamask to będzie nasz taki game changer troszeczkę. A w którego Yamaska to jest? Aha, Cofagrigus. Nie, bo byłem ciekawy, w którego ewoluuje, czy to jest Yamask, wiecie, galeriański, czy jednak zwykły. Ale widzę, że jednak galariański. Drugi save szybko. Bo ratatami sobie poradzimy. Tu największy problem to są te Rookidee, no, które jak widzicie giną. Więc pójdzie szybko. Rataty to na strzała są tak naprawdę już teraz. Mamy już 5 Pokemonów, więc... Kurde, myślę, czy tego szóstego składu jakby nie kupić i już nie mieć z głowy, bo ja ciągle liczę na to, że ktoś się pojawi w tej trawie. Wiecie, mamy fajne Pokemony, bo tak naprawdę oprócz Clefairy, które ja osobiście nie za bardzo lubię, to wszystkie te Pokemony lubię, są w miarę mocne, ale brakuje nam tego jednego Pokemona, oj, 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 który jest w stanie siedzieć w trawie i wiecie, i bić. Co z tego, że mamy wszędzie indziej, jak my nie mamy nikogo w trawie, a to jest dosyć ważna sprawa do duo i tu może być przypał. Tu może być przypał, jeśli z tego co widzę, i będzie przypał. Chyba że klątwa. Klątwa nas uratowała, klątwa Yamaska nas uratowała, czyli jednak dobrze zrobiłem, że dałem go wyżej. Natu sobie dobrze radzi na tej skale, a Yamask po prostu damy mu jeszcze jeden poziom i jeszcze... I miałem kupić jajo. Jaki ja jestem głupi! Jaki ja jestem kurde głupi! Dobra, musimy zbierać dalej. <laughs> Przepraszam was widzowie za to. No, w mojej głowie wyglądało to inaczej. <laughs> Mówię, ale fajnie, kupimy mu poziom. A okazuje się, że <laughs> te kupienie poziomu to za dużo nie dało. W ogóle frołki. Co ty dostaniesz wtedy? Critical plus 0,1. Power mnie trochę tak szczerze mówiąc przeraża, nie? No ale to może po prostu tak wygląda, a tak naprawdę bije mocniej. No nie wiem, skoro jest starterem, to uważam, <laughs> że powinien bić trochę, trochę mocniej jednak, nie? Bo wybierasz go na start. Nie wiem jak wy, ale zazwyczaj ja przynajmniej ze starterem to siedzę do końca gry w każdej gierce, a tutaj może tak nie być, jeśli to będzie tak wyglądać. Chyba że Greninja jest mocniejszy, bo to też jest opcja, bo jednak Greninja jest przepotężnym Pokemonem. Dobra, czy stać nas na to jajo? Stać nas. I Honedge. Okej. On wygląda jak Pokémon, który mógłby siedzieć w trawie. No i tylko wygląda. No i co teraz? Dobra, Honedge, co ty tu masz, powiedz mi? Okej, on bije podwójnie do armora, więc tak szczerze mówiąc, gdzie tu jest ten o tutaj box? Wyłączamy go. Walczymy dalej, zbieramy na kolejne jajo, które kosztuje 240. Co tu w ogóle jeszcze jest w sklepie? Protein, 10 damage'a więcej, redukuje speed, większy dystans, okej, stun i slow. Okej, to jest ciekawe. Twisted Spoon.
Nie wiem, jak to ma działać w grze, pewnie się kiedyś przekonamy. O kurde, co to jest? Nie zauważyłem, co to jest za poziom teraz. No, z tymi Rookidee to może być lekka klapa. Jedyne, co nas ratuje, to ta klątwa Yamaska, bo dzięki temu bije trochę mocniej. Rookidee, Rookidee, Rookidee. Nawet jeśli by przeżył, to fajnie by przeżył tylko jeden. Nie przeżyło aż za dużo, bo wiecie, jak to jest potem. Potem to już jest przypał. Klątwa bije mocno. Dobra, Yamask to jest nasz game changer, przepraszam za to. Nasz game changer i chyba szczerze mówiąc dzięki niemu uda się nam zajść trochę dalej niż myślałem, że się uda, tak szczerze. Fajnie, jakbyśmy jeszcze dostali game changera, który może być w trawie. Ale to tylko takie moje marzenie, wiecie, o co chodzi. 5 do duo 3T. Tak szczerze mówiąc chyba na spokojnie. 244 Staryu. Okej. Okej. To robimy tak. O, no tak, bo jak zapiszemy, no to wiadomo Staryu, add unit. Co robi Staryu, żeby tylko wiedzieć. Okej. Zobaczymy, jak to będzie działać. Na takim X się robi, no to zapiszemy to tak. I później zrobimy drugi save. Dodamy sobie tego Staryu jeszcze raz. Damy go tutaj. I zasejwujemy po raz drugi. I teraz nasz save wygląda tak. I teraz możemy robić next wave'a. Ogólnie to uważam, że dosyć ładnie mamy to pokryte. Ta Clefairy tylko mi przeszkadza znowu teraz. No Clefairy raczej pójdzie w odstawkę, jeśli tylko się nadarzy okazja. Prawdopodobnie na trawę. Prawdopodobnie w to miejsce, albo to, bo żeby nie przecinać się z Yamaskiem. Chociaż nie za bardzo wiem, czy to coś daje. Okej, Starmie na wodzie faktycznie bije. I to bije dosyć mocno. To... Kurde, tak szczerze trafiają nam się bardzo dobre Pokemony. Tylko że no czemu one się trafiają wszystkie w takich miejscach, a żadna w trawie? Ile teraz kosztuje jajo? 309. To zrobimy tak, auto i zrobimy sobie z dwie. No teraz jest proste. Co mam Raticate? O, to nie takie proste, jak myślałem. Ajajajaj, wiecie co? Trzeba iść trochę teraz w moce, niestety. I radzić sobie z tym, co jak gramy teraz, bo będzie przypał, nie? Bo będzie przypał, a my nie chcemy przypału. Ale Natu, jak widzicie, ciśnie. Natu ciśnie. Czy ja już mogę level upa zrobić? Mogę. Kurde, tak się bałem tych Raticate'ów, a one tak naprawdę cisną. Znaczy cisną, tak naprawdę giną. Zobaczymy, jak to będzie. Który mamy wave? 15. Ile mamy już nagrywania?
Dobra, zrobimy sobie jeszcze z 4 wave'y i kończymy, żeby też nie było zbyt długiego odcinka. Ale na razie no trzeba byłoby trochę pododawać poziomów, prawda? Natu szósty. Staryu musi dostać kolejny poziom na następnym razie. Kurde, nie te, nie, oj, oj, ledyby, ledyby, trzeba ich zabić, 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 Yamask, strzelaj do nich. Ale tutaj, oj, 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 spóźniłem się troszkę, ale dobrze, że nasze Pokemony już są w miarę mocne. No te Rataty to już niedługo powinny dostawać taki damage, że już nie powinny w ogóle istnieć, że tak powiem zaraz. Najgorsze są te Raticate'y. I z nimi jest faktycznie przypał. Szczególnie, że Staryu, jak widzicie, ma taki, no, obszar atakowania dosyć dziwny. Dosłownie taki stariowy. Wiecie, taka gwiazdka w teorii, można powiedzieć. Brakuje no tu na środku takiej jeszcze jednej. I wtedy byłaby gwiazdka, ale i dobra, dobrze sobie radzimy. Ile za Raticate'a jest? Okej. Trochę za Raticate'a się dostaje, to trzeba przyznać. Bellsprouty. Regeneracja jakaś. Co to jest ta regeneracja? Czy one wrócą do życia? Tak jakby? Kurde, ciekawe. Clefairy zostaje sama tutaj, bo nie pokładam w niej zbyt dużych nadziei. Yamask dostanie kolejny poziom. Tak, tak sobie zrobimy. Yamask ewoluuje na 34 poziomie. No na 24. 33. Kurde, co ja pomyliłem? 24, 33? Wydawało mi się, że Misty ma Starmie na 24 poziomie Pokémon Red, Fire Red, ale może się mylę. Natu. Dobra, te Bellsprouty to chyba giną, no bez jaj. Co tu się może stać? Musimy zrobić tak, bo nie wiem, o co chodzi z tymi Bellsproutami. Wiem, że to trochę ryzykowne, ale <laughs> że tak powiem, <laughs> no trzeba sobie jakoś z nimi poradzić, a nie wiedziałem, co z nimi jest. Ale one po prostu się regenerują, z tego co rozumiem. 3 na sekundę, to chyba 3 życia na sekundę. No nie wiem, czy po prostu 1/3 na sekundę, ale nie, to byłoby zbyt OP. 11 golda, okej. Dobra, ustawimy się tak. Jeszcze zrobimy sobie dwa wave'y, więc fajnie by było jeszcze kogoś tu podexpić chyba, bo nie będziemy otwierać kolejnego jaja. Nie będziemy otwierać. Nie będziemy, to w następnym odcinku dopiero sobie na szóstego Pokemona, bo tą Clefairy to wywalamy. Na szóstego Pokemona dopiero w następnym odcinku sobie pozwolimy. A teraz ostatnie dwa wave'y. Clefairy, ty niestety <laughs> nie zasłużyłaś. Same Bellsprouty i czy Yamask może ich w końcu, właśnie, czy może ich przeklnąć? Przeklnął. Teraz to pójdzie z górki. W ogóle dwa wodne Pokemony, mam wrażenie, biją najmocniej aktualnie. Tak, nie wiem, czy zauważyliście, że tutaj bardzo znika życie, tak jakby, w tym miejscu. 4 Bellsprouty, no niestety. Natu, uderz go jeszcze raz i trzeba zrobić tak. Nie wiem, czy była taka potrzeba, ale tak szczerze, jak na razie, 20 fala, my jeszcze nie zginęliśmy ani razu. Ej, chyba znalazłem naprawdę dobrą drużynę w tych jajkach. Albo dobrze ją ustawiłem, ale w to wątpię, bo aż takim geniuszem to ja nie jestem. <laughs> I ostatnia fala. Ostatnia fala. No nie udało się w tym odcinku zrobić za dużo, ale to i tak już trochę czasu minęło, więc wiecie, nie chcę was zanudzać, nie chcę robić zbyt długich odcinków, bo mija się to z celem, uważam, nie? Przynajmniej nie z takiej gry, no bo mógłbym tu zrobić, nie wiem, odcinek godzinny, gdzie cały czas gram, gdzie opowiadam, co się dzieje, ale to by zanudziło każdego, a lepiej robić takie krótsze odcinki, a częściej. Z tej gry akurat mogę robić dosyć często, bo jest szybka, nie muszę tyle montować, bo <laughs> montowanie na razie sprawia mi duży problem, to muszę przyznać. Więc z tej gry mogę robić dosyć często, a zobaczymy, jak to będzie dalej, nie? Na razie mi się ta gra podoba, napiszcie, czy wam się ta gra podoba, bo tu już aktualnie to tylko dogorywają nasi przeciwnicy. Chyba że Bonsly nas zaskoczy, ale no mało życia bardzo, o co chodzi. Ale armora ma bardzo dużo, o kurde. O. Kurde, dobra, mam ochotę na jeszcze jedną rundę. Ostatnia, 21. runda. <laughs> Damy tylko level upa jakiemuś naszemu Pokemonowi. Niech to będzie Staryu i niech to będzie Natu. Natu w ogóle najłatwiej się expi. Nie wiem, czy jest najsłabszy? Wydaje mi się, że wcale taki słaby nie jest, a expi się go najprościej, najtańszy jest w expieniu. Ciekawe to jest dosyć. Jestem ciekawy, na jakiej podstawie to jest właśnie wyceniane. Czy właśnie na podstawie siły, bo jeśli tak, no to Natu trochę ciężko, bo bardzo tani jest. Czy na podstawie, nie wiem, jakichś umiejętności, które mają? Takich bardziej, że nie siła sama, a po prostu, no, brakło mi słowa, przepraszam, a po prostu umiejętności, które mogą tą siłę dać, ale nie są typowo siłą, jakby wiecie, nie że siła ataku, tylko umiejętności, które dają konkretną siłę, na przykład biją potrójnie jak ataki Froakiego, coś w tym stylu. Trochę się zamotałem na koniec, mam nadzieję, że wam aż tak bardzo to nie przeszkadza. Pamiętajcie, że dalej się uczę, ale mam nadzieję, że w jakiś stopniu fajnie się ogląda te odcinki, a my kończymy tego wave'a, wygramy tego wave'a, mam nadzieję. Jednak nie, ostatni wave i przegrany. Kurde, dwa życia. No dobra, mam nadzieję, że wam się podobało. Widzimy się w następnym odcinku. Nara, do widzenia i cześć. Siemano.